Rozwija się w Polsce rynek pomp ciepła, ale tak naprawdę na tym wykresie pokazującym ilość przyrostu tych pomp ciepła, nazwijmy to tutaj, w środowisku grzewczym, to nie ma zbyt dużej ilości, jeżeli chodzi o gruntowe pompy ciepła. I o tym chciałem porozmawiać z Rafałem z misji Nie Emisji. Gruntowe pompy ciepła. Tak? Dlaczego one w Polsce są niepopularne? Nie wiem, czy ta popularność nie rośnie tak jak powietrznych, czy no tak jak powietrznych generalnie. I jakie mamy te pompy ciepła gruntowe? Bo to też są różnice.
Tak, pompy ciepła gruntowe i pompy ciepła powietrzne. Troszeczkę zmieniła się ilość sprzedawanych tych pomp i montażu tych pomp. Tych gruntowych pomp ciepła teraz jest, to jest naprawdę odsetek, niewiele się montuje.
Niewiele, no, ale cały czas jest ta liczba, tak jak spojrzymy sobie na wykres, cały czas ta od kilku lat jest, co roku jest ta sama, tak? Może jakieś tam niewielkie wzrosty, jeżeli chodzi o te gruntowe, tak?
Gruntowe pompy zazwyczaj montują ludzie, którzy mają duże działki lub mają, znaczy to jest kwestia też finansowa. Zacznijmy od tego, że ta pompa gruntowa będzie droższa w wykonaniu w całości inwestycji niż pompa powietrzna.
A czy jednostka będzie może nawet ciut tańsza niż powietrzna, tak?
Urządzenie samo jest tak, tańsze, natomiast cała instalacja, cała inwestycja jest droższą inwestycją. I oszczędzanie na tym, że na przykład zamiast trzech odwiertów zrobi się tam dwa odwierty, no nie jest najlepszą drogą. Czasami się zdarzają, że tam powstają tak zwane sople lodowe, gdzie ta pompa po prostu przestaje funkcjonować. Wtedy mamy, ale to już jest kwestia na inny program.
Znaczy chodzi ci o wyczerpanie dolnego źródła, tak?
Dolnego źródła, tak. Czasami po prostu to następuje. Natomiast technologia w pompach powietrznych, w zastosowaniu właśnie rozwiązań typu sprężarki podwójnej i tak dalej, spowodowało to, że ta różnica między pompą gruntową a pompą powietrzną praktycznie zatarła się. Różnica w średnim COP rocznym to jest ułamek już, tak?
To tak doprecyzuję, różnica w ekonomice, tak?
W ekonomice, tak, między tymi pompami. Tamtą pompa masz na poziomie powiedzmy takim realnym SCOP rocznym to będziesz miał 4,2, a tutaj rocznym będziesz miał 4 lub 3,9, 3,8. Więc koszt zwrotu inwestycji między tymi dwoma instalacjami jest niezwracalny. To tam te pompy ciepła montują osoby, które generalnie cenią sobie ciszę na zewnątrz, brak dodatkowych elementów zewnętrznych, które powodują wizualny efekt, tak, no to zdecydują się na pompę ciepła gruntową.
Tak.
Mają możliwości, mają jakiś staw, mają jakąś rzekę, mają jakieś studnie z wodą, no to czego tej wody nie wykorzystać, wtedy ten koszt inwestycyjny maleje. Na pompy ciepła powietrzne wykorzystuję.
A jeszcze bym chciał o tych właśnie, o tych odwiertach dwa słowa, no bo tutaj to jest ważna rzecz, bo ja nawet pamiętam, jak byłem na pierwszym szkoleniu z pomp ciepła, nie wiem, 2015 rok to był, albo 14 i pamiętam, że do tej pory to było szkolenie Port PC, pan Lachman mówił, że jest masa spraw sądowych właśnie związanych z gruntowymi pompami ciepła, bo koszt eksploatacji był bardzo wysoki, bo się gdzieś wyczerpało źródło, bo to dolne źródło, tak, bo było za mało odwiertów, bo żeby dobrze zrobić odwierty, to trzeba mieć badania geologiczne, tak, czyli trzeba parę złotych tutaj zainwestować. Odwierty nie są tanie, bo to, nie wiem jak dzisiaj, ale to było w granicach tam 2 lata temu, jak sprawdzałem, ze 100 złotych za metr tych odwiertów w zależności od powierzchni budynku, czyli od mocy 3, 4, a czasami trzeba było zrobić 10, bo takie grunty mieliśmy.
Mhm. Tak, to tutaj jeszcze cieki wodne dochodzą, zapadanie się tego gruntu tam w tych miejscach. No, są różnego rodzaju sytuacje. Tak naprawdę taki odwiert, który jest dobrze wykonany, no, trzeba go uzupełnić, czyli jak go wypłuczesz, zrobisz odwiert, wrzucisz sondy, to musisz go uzupełnić specjalną mieszaniną. To nie jest beton, to jest specjalna mieszanina, która uzupełnia ten ubytek, który zrobiłeś, żeby ten otwór ci się nie zapadał, żeby tam nie nastąpiło wypłukiwanie tej sondy i żebyś nie miał problemów w późniejszym czasie.
Mhm.
Więc tych problemów rzeczywiście troszeczkę było. To nie są jakieś tam problemy, które ważą o tym, żeby się nie decydować na pompę ciepłogruntową czy nie. Natomiast no, mieć z tyłu głowy, że kwestia łatwości montażu i łatwości inwestycji między pompą taką powietrzną jest dużo in plus niż montaż pompy gruntowej.
Zaraz jeszcze, a powiedz mi, bo gruntowe to mamy, mówimy o odwiertach tych pionowych, a jeszcze są odwierty poziome, tak?
Poziome masz do dyspozycji, oprócz poziomych masz do dyspozycji zbiorniki zamknięte, na przykład stawy lub rzeki.
No właśnie, czym to...
No to masz takie cztery.
No ale powiedzmy, no nie każdy ma staw na swojej działce, no ale mamy działkę, powiedzmy te 1000-1500 metrów, to tam możemy zrobić odwiert Poziomy, czym to się różni i jak wybierać, który kiedy?
Znaczy pozioma instalacja to zazwyczaj jak masz 1500 i dom taki postawisz 200 metrów, to ci nie wystarczy, bo potrzebujesz 2000 metrów kwadratowych, żeby tą poziomą instalację rozłożyć.
Okej, czyli tutaj powierzchnia
Powierzchnia działki ma wpływ.
i powierzchnia domu, tak? Jak mówisz, no ile...
Powierzchnia domu plus powierzchnia działki, tak?
Mhm.
To te dwie rzeczy odgrywają rolę w poziomym wymienniku. Na pewno w poziomym wymienniku musisz pamiętać o tym, że wiesz, te wszystkie drzewy, krzewa, które tam posadzisz na tym terenie, drzewa bardziej będą niszczyć ten wymiennik, tak? Będą tutaj korzeniami przecinać. W pewnym momencie może się okazać, że uszkodzą ci ten wymiennik, więc nie sadzimy drzew.
Okej, czyli tutaj gdzieś tu chodzi kwestia, bo chyba jest mniej popularna ta, pomimo że wydawać by się mogło łatwiejsza.
Chyba jest tańszy wymiennik poziomy.
No podejrzewam, że tak, no bo natomiast chyba wadą jest to, co ty mówisz, że później zagospodarowanie tego terenu, no musimy na to uważać.
Tutaj jest kwestia. Bo co metr masz rozłożoną rurę mniej więcej, tak? Która wędruje gdzieś tam pod tym. Ale to jest kwestia jedna, natomiast trzeba pamiętać o drugiej rzeczy, że ten wymiennik poziomy jest wypełniony glikolem, który musimy wymienić co jakiś czas, ponieważ jego właściwości tracimy. Nawet jakbyśmy wypełnili alkoholem czy solanką. To są różne elementy, więc wymieniamy, tak jak w solarach na ciepłą wodę użytkową, też ten płyn glikol, który tam jest zalany, po prostu on swoje właściwości traci.
Niektórzy...
On traci alkohol, który po prostu się z niego wydobywa i staje się tylko tłustą mieszaniną, którą trzeba wymienić.
Po jakim czasie traci?
Robi się badania, po prostu bierze się urządzenie i sprawdza się, jaki jest jego stan w tym momencie. Możesz oddać to do badania do firmy, która się zajmuje glikolami, ale możesz to zrobić na miejscu reflektometrem.
Jasne, no ale to jest 3, 5, 10 lat.
Wiesz co, zazwyczaj to jest od 5 do 7 lat.
Okej.
Tak, mniej więcej tak wynosi. Po drugie, jest jeszcze jedna rzecz, o której nikt nie mówi. To jest ta pompa obiegowa, która tłoczy te medium w tych wymiennikach poziomych czy pionowych.
Aha.
Ona też ma swoją moc. To nie jest pół kilowata, to nie jest 100 watów, tak? Czyli jak doliczysz zużycie energii elektrycznej przez tą pompę, zdarza się, że te pompy mają 1,5 kilowata, nawet widziałem 5-kilowatowe pompy.
To duże.
I wiesz, i tu ci się robi już koszt, tak? 5,5 kilowata, to tak, obniża ci ten COP.
Koszty eksploatacji, nie? Bo to o tym rozmawiam.
Natomiast są klienci zadowoleni, ja nie mówię, że nie. Są zadowoleni z tych instalacji i w tamtym okresie czasu, kiedy te instalacje były bardzo popularne, kiedy ludzie bali się stosowania pomp ciepła powietrznych, Ja rozumiem, że to był jedyny wybór. Natomiast dzisiaj, przy dzisiejszych rozwiązaniach, bo tak naprawdę
Zanim przejdziesz do tych powietrznych, bo widzę, że już dam ci zaraz oddam, tylko, ale bo mi się nasuwa takie pytanie, co w sytuacji, kiedy nam to źródło z różnych powodów wyschnie, to
no, okej. Dobra. <laughs> Zamarznie, robi się sopel lodowy.
na przykład, tak, bo z różnych powodów, tak, przecież grunty też się, tu miałem kiedyś rozmowę z jednym wykonawcą, on mówi, no nie robię tego, bo mówi, w Kaliszu te grunty też się przesuwają, ziemia też pracuje, że dzisiaj tam jest źródło, ale za 5-8 lat może już go nie być, tak?
Mhm.
I co, wtedy nowe odwierty robimy?
Wiesz co, nie spotkałem się z nowymi odwiertami.
Okej.
Raczej jeśli się zdarzyła sytuacja, że to było raz na 10 lat, to nic się z tym nie robi. Najgorsze, że ten sopel lodowy, który powstanie, to go nie rozmrozisz dopiero w połowie lata. Będziesz mógł z tego źródła korzystać. Czasami się zdarza, że w połowie lata możesz dopiero z tego źródła, bo ta ziemia musi rozpuścić ten lód.
Tak.
Potrzebuje bardzo dużą ilość energii, żeby to rozpuścić. Czasami ludzie odwracają ten obiekt, zaczynają chłodzić podłogi po to, żeby te źródło naładować, tak? No i też jest to metoda. Natomiast jeżeli ta sytuacja się powtarza co 2-3 lata, to jedynym rozwiązaniem jest dowiercić po prostu jedną studnię dodatkowo,
Mhm. Czyli w momencie...
żeby powiększyć ilość, wielkość wymiennika, tego wymiennika.
Tak.
Proszę zobaczyć, ten wymiennik po tej stronie, tutaj tak pokazywałem ten we wcześniejszym programie, no to jest nasz wymiennik ciepła, który tam jest gruntowym wymiennikiem, nie?
Tak.
To jest takiej wielkości, a tam mamy po 150 metrów, po 100 metrów zazwyczaj, bo 150 już nie wolno robić, 100 metrów odwierty, ten maksymalny odwiert 100 metrów razy 3 to masz 300 metrów.
Tak, jeżeli 100 zł kosztuje za metr, to łatwo policzyć 30 tysięcy, tak? Nam...
Dla pompy 10 kW tak, trzy odwierty trzeba zrobić 100-metrowe.
Okej. Czyli w momencie, kiedy nam się to zamarzło, możemy to zrobić dopiero, czy odmarznie nam w połowie lata, czyli lecimy przez zimę na grzałkach.
Na grzałkach.
Czyli mamy fajne ogrzewanie elektryczne. Dobrze, to powiedz o tych powietrznych, tak? Że dla, no bo fakty są takie, liczby mówią same za siebie. No, to, co powiedziałem na samym początku filmu. Przyrost pomp ciepła w Polsce jest ogromny, pompy gruntowe to jest tam minimum, minimalna ilość, jeżeli chodzi o powietrzne. Bo tu mamy powietrze, powietrze i woda.
Tak, mamy powietrze, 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 woda, no i tak naprawdę to są najbardziej popularne. Woda, woda to są nasze gruntówki.
Mhm.
Powietrze, powietrze wyglądają jak zwykłe klimatyzatory, z tym, że ich oprogramowanie jest zrobione w ten sposób, że mogą spokojnie, i wyposażenie jest tak zrobione, że mogą spokojnie pracować nawet do minus 30 na zewnątrz. Tak się projektuje. Tam są 3 stopnie. Pierwszy stopień, czyli zwykły klimatyzator, popracuje Ci do minus 15 na zewnątrz. Taki z półki kupujesz, jedziesz do Castoramy czy gdzieś tam. Nie wiem, czy są jeszcze w Castoramie a propos.
Podejrzewam, że...
Kupujesz z półki, U któregokolwiek sprzedawcy montujesz, to do minus 15 on ci tam podziała, funkcjonuje, on będzie działał, ale z mniejszą sprawnością poniżej. Później jest następna półka taka minus 20, minus 22, to jest już traktowane jako pompa ciepła. I te urządzenie już spokojnie też możesz montować do ogrzewania zazwyczaj domki letniskowe, wiesz, takie silne.
To jest powietrze, powietrze, tak?
Tak, ja je często wykorzystuję w takich instalacjach.
Mhm.
Jakieś tam warsztaty samochodowe, magazyny, wiesz, tam gdzie przychodzisz, włączasz ten klimatyzator, tak jak u was tutaj, nie? Włączasz ogrzewanie, cyk, jest, masz ciepło po chwili, jesteś zadowolony, bo to mało zużywa energii. Później ty masz te minus 30. Minus 30 stosujemy tam, gdzie wymagamy tego ciepła, żeby było dostarczone nawet przy tych najniższych temperaturach.
Czyli wtedy powietrze, woda, tak?
Dalej jest powietrze, powietrze, ale już na przykład kiedy masz domek w górach, tak, jeździsz sobie na narty i chcesz mieć tam ciepło i przyjeżdżasz, chcesz mieć ten komfort, że przez aplikację uruchamiasz sobie tą pompę ciepła, cyk, wjeżdżasz, włączasz, masz ciepło, przyjeżdżasz, włączasz boiler od ciepłej wody, no, bo woda zostaje dalej elektryczna.
Mhm. Okej.
Natomiast dlaczego ten rynek pomp powietrznych, powietrze-woda się tak rozwija? To nie tylko kwestia samych zastosowania tej sprężarki dwustopniowej, ale bardziej tej elektroniki, która jest bardziej rozbudowana niż w zwykłych klimatyzatorach czy tam urządzeniach, ponieważ tutaj wielkość tego wymiennika jest kontrolowana, jego zalodzenie, dokładnie urządzenie wie, w którym miejscu ile wykorzystało tego wymiennika, ile tej powierzchni wymiennika jest wykorzystane. I wtedy decyduje się, albo się będzie odsłaniać, albo się nie będzie odsłaniać. Co zrobić? Ten algorytm jest naprawdę rozbudowany, to już zapomnij o tym algorytmach, które były wcześniej. Dlatego te pompy powietrzne dorównały tymi współczynnikami tym pompom gruntowym, bo w pompie gruntowej masz tylko on-off, załącz, wyłącz, pracuj, wtedy pojawi ci się bufor, wtedy pojawia ci się tam inne rozwiązania. Tutaj elektronika in plus, plus te sprężarki dwustopniowe, plus rozwiązania wrzutu gorącego gazu z powrotem. Jest takich technicznych rozwiązań wiele, które powodują, że ta pompa ciepła powietrzna stała się, wyparła te pompy ciepła gruntowe, bo ona po prostu wyparła, nie tylko ekonomicznie, ale o tym, że się sprawdza w naszym klimacie.
A no to czym najważniejsza różnica między powietrze, powietrze a powietrze, woda?
Najważniejsza różnica: oprogramowanie i rozwiązania techniczne, które jest.
Bo tutaj mamy powietrze, woda, tak?
To jest powietrze, woda, tak. To jest część powietrza, to masz wodną część.
Bo to, czyli oprogramowanie i...
I zaawansowanie technologiczne w samą konstrukcję sprężarki i w samą elektronikę, która tam jest.
Czyli co, pompa powietrze-woda jest jakby następcą powietrze-powietrze, tak to można powiedzieć? Czy to jakby są dwa osobne...
Nie, znaczy pompa gruntowa była początkowo, bo poziom technologiczny był taki, jaki był.
Mhm.
Później inżynierowie zaczęli pracować nad rozwiązaniami powietrze-woda A powietrze, powietrze to masz tą samą porównywalną technologię jak powietrze, nie, przepraszam, skłamałem. Powietrze, powietrze nie potrzebujesz 60 stopni. Po co ci nawiewać 65, jak twój komfort cieplny to już jest 21 stopni, wystarczy, że ci dmucha 35 stopni, nie?
Czyli generalnie no, klimatyzator to jest pompa ciepła i to jest powietrze, powietrze, żeby łatwiej, bo chodzi mi o to, żeby sobie każdy mógł wyobrazić, na czym to polega.
Tak.
Po prostu grzeje powietrzem.
Tak. Grzeje powietrze.
I jest
I nie masz wtedy temperatury, nie musisz osiągać temperatury 50 stopni, tylko wystarczy ci 35, 45 i już jesteś zadowolony, bo powietrze
no i nie muszę mieć ogrzewania podłogowego wtedy, znaczy całej tej hydrauliki, prawda?
nie musisz mieć całej hydrauliki, tak.
Czyli dlatego w tych magazynach, czyli w tych miejscach, kiedy no, tej temperatury potrzebujemy na chwilę bardziej niż przez cały czas, przez 24 godziny.
Tak. Tak. No tutaj tu rzeczywiście to są bardzo... I to wiesz, generalnie między ceną inwestycyjną powietrze powietrze a powietrze woda jest też różnica. To jest dosyć duża różnica.
Na plus powietrze, powietrze, tak? Bo która jest po prostu tańsza, oczywiście, tak.
Tak, są tańsze. Mhm.
Natomiast mówię, to jest trochę inne zastosowanie. Tak jak już jesteśmy przy tym temacie, tak patrzę na czas, tam mam nadzieję, że mocno tak z filmem nie przeciągniemy. Jeszcze są te pompy resublimacyjne, tak? Tu na ten temat chwilkę rozmawialiśmy, czyli pompy, które w oparciu o wilgotność działają.
Tak, funkcjonują na zasadzie wilgotności w powietrzu. Są to już droższe rozwiązania ze względu nie na technologię, co na ilość zużytego materiału, ponieważ tam są wymienniki aluminiowe, które ważą kilkaset kilo, kilkaset kilogramów i ten materiał powoduje, że ta pompa resublimacyjna jest drogim urządzeniem w samym sobie, natomiast porównywalnym cenowo do pompy gruntowej. I teraz, co jest in plus takiej pompy resublimacyjnej? To jest to, że jej współczynnik wydajnościowy COP jest oparty tylko o wilgotność powietrza. Wilgotność powietrza zawsze mamy w otoczeniu. Nawet przy minus 20 jest ta wilgotność powietrza, więc tak naprawdę te współczynniki są dosyć wysokie. Raz zaobserwowałem na tej pompie COP na poziomie 14 bodajże i to było w okolicy zera, kiedy była szać i osadzała się i rzeczywiście ta wydajność była dosyć duża. Natomiast taki średni współczynnik COP to tam jest w wysokości chyba 5 lub 6 nawet. Nie pamiętam, trzeba było dokładnie sprawdzić w dokumentacji takich urządzeniach.
Czyli wysoki. No ale koszt mówisz, porównywalny do gruntowej z odwiertami, tak?
Porównywalne do pompy gruntowej.
Czyli to się tak potrafi zakręcić 80-100 tysięcy.
Tak. Tak trzeba liczyć, że może tyle kosztować. To zależy od mocy tej pompy, wiadomo, i o kilku czynników. Natomiast Na pewno jest in plus, że jest to cicha pompa, bo tam tylko jest sprężarka na zewnątrz i nic więcej, nie ma żadnej pompy obiegowej, niczego, tak?
No i źródło ci nie zamarznie, nie trzeba go robić, nie trzeba badań geologicznych, nie wszędzie te źródła są właściwe, więc czyli ma zalety pompy gruntowej, ale nie ma ich wad.
I źródło nie zamarznie.
Wadą jest wysoka cena i dlatego chyba nie jest popularna, tak?
No jeszcze wygląd, tak niektórzy tam mówią, że to jest wielka kolumbryna, tak?
A duża jest ta kolumbryna?
Oj, wysokość ma około 2 metrów, szerokość 3 metry, nie? To jest dosyć duży kawałek.
To dla jakich obiektów ona jest tak raczej?
Często stosują to użyteczność publicznej, jakieś szkoły, przedszkola, ale też prywatni ludzie, wiesz, jak ją gdzieś tam umieścisz sobie za tujami, czy tam za jakimiś innymi <laughs> rzeczami, to wiesz.
Jak masz dom 400-500 metrów?
I możesz ją zakryć, nie musisz mieć przewiewu powietrza.
A, no to jest też, no to też, to jest zaleta, tak?
No, no zaleta taka.
No bo tych wszystkich urządzeń, no mamy, wiesz, na początku rozwoju fotowoltaiki najpopularniejszą i właściwie jedyną dostępną była srebrna rama i srebrny, czy tam biały backsheet, a dzisiaj już producenci tak naprawdę, jeżeli chodzi o domki, nie produkują silver frame'ów, tylko black frame'y, ale i tak większość klientów się decyduje na czarne, pomimo że czy tam zbliżone do czarnego, pomimo że to wisi na dachu. Ale ta estetyka ma znaczenie, jak ktoś, no jednak dom to jest nasza, już raz, że skarbonka, ale nasz <laughs> centrum życia i chcemy, żeby to ładnie wyglądało. Wiem, nasuwa się pytanie teraz, monoblok czy split? I to w osobnym odcinku nagraliśmy, zachęcam Was do oglądania. Mam nadzieję, że temat pomp powietrznych, gruntowych, powietrza, woda w miarę wyczerpaliśmy, bo w technikalia można się dużo mocniej zagłębiać. Jeżeli tej wiedzy Wam jest za mało, no to piszcie w komentarzach, postaramy się odpowiedzieć. Jeżeli ta informacja dla Was jest ok, to dajcie suba, dajcie łapkę w górę, bo będziemy wiedzieli, że te materiały mają być w takiej formie. To dzięki, Rafał, za kolejną rozmowę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.